Zapomniałem, że te Kerbale wyszły. Twórcy też zapomnieli, nie martw się. <laughs> Także busem tak chcieliśmy być fajni, ale ponieważ ich zjechali, no to już nie są fajni i zamilkli. Tak, mają awatary kerbalowe, myśleli, że przyjaźń, miłość. Ale co z tego, skoro jest kupa, tak? No jak jest kupa, no to ten. Kogo interesuje Ama z Anetą z HR-u, kiedy gra jest zjebana, tak? To się robi, kiedy gra jest spoko i nie wiem, społeczność się cieszy, robi ci memki, no to pewnie pogada z Anetą z HR-u, ale nie jak kurde ten, jak gra jest totalnie spierdolona. Że nie było w Polsce w 57. A, były takie bieda pizzerie, to była kupa z serem i czymś tam. To była zapiekanka, tylko większa tak naprawdę. <laughs> Przeczytałem te ama. Ciekawe, gdzie je zorganizowali. Czekaj, czekaj, to jest ama tutaj zorganizowane, gdzie zebrali jakieś komentarze i ten? Na YouTubie. Jak to jest takie reżyserowane ama, to wiadomo, że to jest jakieś ten... Jezu Chryste.
Just with art, also with like UI and narrative and kind of like art adjacent. Each designer, each engineer, talk about what we're doing for that day, if there's any blockers, if anyone needs to follow up with anyone else on the call.
Co ona taka zła?
It just kind of helps keep us all on the same page.
Widzę, że kazali jej siedzieć. Jest zła, pa.
And we got to Adderley and he was like, yeah, I'm just kind of reading a big talk about the spherical mesh and how we create, planets and celestial bodies in KSP2.
Jakaś gra, muszę ją robić, wpierdalać. Da. Jaki jest ten? Wybieranie designu jest jakiś... <laughs> Ciekawe, pewnie Białek im to organizował.
And so if you want more info, check that out. But the Cliff Note is really like, where do you draw the line? Like, I think in any game
Czy macie plany na robienie planet tak realistycznych do stanu,
process, you can really get into the weeds on like depicting realism in a game engine, but at a certain
że nie będą potrzebne mody? Co za w ogóle pytanie? <laughs> Co za filozoficzne pytania? Jezu. Zobaczmy wyświetleń. Boję się klikać, że nie połączymy z moim kontem teraz, bo nie mam odpalonego tego profilu. <laughs> Czy jest dużo dyskusji pomiędzy różnymi zespołami?
Które zaczynają się z artystami. Zespół. Jaki <laughs> jest <laughs> Ciekawe, czy na końcu śpiewa piosenkę o tym, o prezesie naszego klubu. Satysfakcja. <laughs> Satysfakcja.
Yeah. I mean, this is a good question. And it's also a
Czy <laughs> jesteś za... To nie jest satysfakcja w życiu. Czy jest pani usatysfakcjonowana? To jest pytanie z jakiegoś tego, spod prezesa. <laughs> To jest test dla niej. Czy jest pani zadowolona z tego, jak wygląda gra?
larger game dev question. Like, I think the keyword is satisfied. Like, we still have a lot of stuff to add in early access.
<laughs> Jakie Boże święty.
We've got
<laughs> Dokładnie, czy często się pani uśmiecha. <laughs> Jak oni wyglądają w ogóle.
tons of updates to tackle. You know, we've got big ones on the horizon. We've talked about CBT, we've talked about HDRP. There's additional parts and features.
Ciekawego. <laughs> Easter eggi. Pracownicy Kerbalowi. No coś.
So funnily enough, they're kind of
Ty, pierwszy uśmiech. Czy będzie świetnie... Okej. Błyszczący Kerbal. Jezu, nie, dobra. Art update. Poprawki, material design. Jak animujecie? Jezu, nie, są takie pytania. Obejrzę sobie to, to zbyt grube. Że pytania od siana. Nie, no wiadomo, że to jest jakiś ten... Czy, propaganda, ale... Wygląda... <laughs> Jest odwrócona Fiona, wygląda lepiej jak jest ten. W tej kerbalowej postaci. W sensie bardziej uśmiechnięta przynajmniej.